Można pięknie żyć to nie jest tylko puste hasło, które powtarzamy, bo y, po prostu chce nam się to powtarzać bez jakiegoś sensu, ale można pięknie żyć to są słowa, które znaczą konkretny element metody odchudzania braci Rodzeń.
Ale, ale tak, to, to prawda, rzeczywiście powtarzamy to można pięknie żyć, ono, to, to hasło spodobało się, ty je zapoczątkowałeś, ja je graficznie w, w jakieś tam ramy wsadziłem i jest wszędzie i, i będzie wszędzie.
Mhm. Mhm.
Dla, dla, wszędzie będzie, dlatego że to można pięknie żyć, to jest po prostu nasze życie.
W takie graficzne ramy. Mhm.
Znaczy ja, ja w tych trzech wyrazach widzę to nasze życie, naszą przeprawę, walkę czasami, bo to była jakby walka, yy, to nie była bułka z masełkiem, yy, wręcz jej nie było, tej bułki z masełkiem, bo inaczej nie byłoby pięknego życia.
Mhm. Tak. Broń Boże. Mhm.
Dlatego można pięknie żyć, chyba mówi wszystko, ale też nie do końca pokazuje, co się za tym kryje i powinno kryć, nie?
A dlatego, dokładnie, dlatego to umieściliśmy jako jeden z punktów niezbędnych do zdrowia metabolicznego, niezbędnych do zdrowego odchudzania, bo okej, z jednej strony sama dieta czy sposób odżywiania jest kluczowy, jest, jest niezbędny, jest, jest jakby fundamentem, ale
No tak. To, co wkładasz do buzi, świadczy o tym, jakie będziesz miał życie, czy piękne, czy niepiękne za kilkanaście, kilkadziesiąt lat.
dokładnie. I teraz, żeby to było tak oczywiste, jak ty mówisz, to by wystarczyło powiedzieć tobie, żeby tak, nie jeść przetworzonych węglowodanów, nie jeść słodyczy, nie pić alkoholu i tak dalej, i tak dalej, wymienić te wszystkie produkty, których nie można i powiedzieć, co można.
Mhm.
Ale gdyby to było takie proste, to, to my byśmy nie musieli, czy nie robili tego, co robimy, co stało się naszą pasją. Prawda jest taka, że większość zachowań żywieniowych wynika z czegoś, co jest o krok albo dwa kroki wcześniej, czyli z emocji, z relacji i z tego, z tego życia, które niekoniecznie jest piękne.
Właśnie, i to jest dobre, co powiedziałeś.
Mhm.
Słuchajcie, tak, rzeczywiście jedząc zbyt dużo węglowodanów, zaczynasz chorować. Jesteś chorym, smutnym człowiekiem, ale to nie tutaj się zaczyna. To nie jest tak, że nagle ty decydujesz sobie, że zaczynasz jeść dużo węglowodanów i zaczynasz chorować.
Nie.
Nie, wszystko zaczyna się wcześniej, zaczyna się najczęściej od relacji i, i przyczyną chorób metabolicznych, przyczyną otyłości są relacje, koniec, kropka.
Mhm.
I to one sprawiają, że mamy ochotę na narkotyki, bo to, że my mówimy o węglowodanach i uzależnieniu od węglowodanów, to jest raz. Ale przecież relacje spowodują, że jesteś uzależniony od alkoholu, od twardych narkotyków, od miękkich narkotyków i od papierosów. Tylko że skupmy się może na jedzonku, czyli na węglowodanach, ale to jest ten sam worek.
I teraz o co chodzi z tymi relacjami? Bo tu, tutaj w tym worku e, pięknego życia będą relacje. Dopóki nie przyjrzymy się swoim relacjom, bądź to w pracy między pracownikami, między tobą a pracodawcą, między tobą a kolegą, który siedzi z tobą przy biurku, między tobą a małżonkiem, małżonką, dziećmi, kuzynami, ciotkami, sąsiadami, i nie zaczniesz analizować tym, tych relacji pod kątem tego, co one powodują w Twoim organizmie, jak warunkują Twoje zachowania, no to nie utrzymasz żadnego, nawet najzdrowszego stylu życia.
Mhm.
Oczywiście relacje z jednej strony, ale z drugiej strony ta łatwość i dostępność tych toksyn, które nas z, otaczają, nie?
Tak.
Czyli to jest jakby idealny, skonstruowany świat po to, żebyśmy jedli, bo z drugiej, z jednej strony tak, relacje generalnie kulejemy, jeżeli chodzi o relacje, bo z, nie, nie, nie uczy się nas od pokoleń radzenia sobie z emocjami, zwłaszcza z tymi negatywnymi.
Mhm.
Telewizja to podkręca i mówi, że to wszystko jest proste, że wystarczy się napić alkoholu, że wystarczy zjeść słodycza, że wystarczy za, zagadać pe-, pewny, pewien problem. Nie trzeba w ogóle rozmawiać już teraz, okazuje się. I z jednej, z drugiej strony przemysł przetwórczy czy przemysł ży-, żywnościowy, spożywczy dostarcza nam idealnych zamienników szczerej i trudnej rozmowy, idealnych zamienników kłótni, po której trzeba się pogodzić, które dają nam podkręcenie poziomu endorfin w mózgu.
Toksyczny. Mhm.
No i to jest idealne środowisko, w którym jesteśmy uzależnieni.
Tak, ale zobacz, zobaczcie. Właśnie mam przed oczami taki klasyczny sposób, klasyczny, klasyczną przyczynę, może nie przyczynę, klasyczny sposób radzenia sobie z negatywnymi emocjami i z dziećmi, bo słuchajcie, tak, problemy z jedzeniem zaczynają się już od dziecka. To my, rodzice, yy, w dużej mierze decydujemy naszym zachowaniem i relacjami z naszymi dziećmi, czy nasze dziecko będzie się zajadać, czy nasze dziecko będzie uzależnione od jedzenia, od gier komputerowych, od narkotyków, od papierosów, od alkoholu, od seksu, od zakupów, od wszystkiego, co sobie wymyślicie. I teraz ja pamiętam siebie jako młody rodzic, kiedy mieliśmy, znaczy mamy dwójkę dzieci, ale były małe i wymagające rzeczywiście takiego, no, to, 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 jest, to jest dużo emocji, dużo stresów.
Mhm. Stres. Mhm.
Wobec tego pamiętam jak dziś, żeby ogarnąć tego starszego, temu młodszemu często dawaliśmy tablet.
Mhm. A, okej.
Zatabletowywaliśmy to dziecko po to, żeby, wiesz, wykąpać, uspać to pierwsze dziecko.
Mhm. Mhm.
I teraz, okej, fajnie, że się ocknęliśmy, ale zaraz do tego. I już w tym momencie, zamiast radzić sobie z tymi trudnymi emocjami, stresem, wybieramy najłatwiejsze i najgorsze rozwiązanie, jakie można tylko sobie wyobrazić, bo te małe dzieci, one wiedzą, co zrobić, żeby otrzymać ten narkotyk, to, to źródło dopaminy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I czy to jest tablet, czy to jest, nie wiem, jajeczko Kinder, czy to jest przekąseczka, którą szybko dajesz, żeby uspokoić dziecko, bo coś musisz zrobić, bo jesteś zajęta, bo jesteś zajęty.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Czy nawet ten, ta skórka od chleba, która w zbyt często i zbyt dużej ilości jest, spełnia taką rolę tabletu i walki z nudą, prawda?
No tak. Dokładnie. I teraz To, te, ten świat był najłatwiejszy. To było wszystko bardzo proste, ale dążę do tego, że świadomość, która gdzieś tam zapala się w twoim mózgu...
No ja pamiętam, że w którymś momencie nawet ty mi mówiłeś, że kurczę, zorientowaliście się z, z żoną, że w ten sposób dalej postępując, to okej, z jednej strony ułatwiacie sobie opiekę nad dwójką dzieci, ale z drugiej strony wprowadzacie te dzieci w świat nałogów, z którego prawdopodobnie nigdy albo z dużą, z dużym problemem będą się wydostawać przez resztę swojego dorosłego życia, czyli, czyli to jest po prostu krzywdzenie swoich dzieci.
Mhm. Mhm. Moment. Mhm. Właśnie i teraz y, nie pamiętam tego dokładnie momentu tej dyskusji, którą mieliśmy, y, po której stwierdziliśmy, że tak dalej być nie może.
Mhm.
Co my robimy właściwie?
Mhm.
Y, najpierw ocknęliśmy się, jeżeli chodzi o tabletowanie dzieci.
Mhm.
Y, potem ocknęliśmy się, jeżeli chodzi o słodycze i dawanie słodyczy dzieciom. I teraz wracając jeszcze do tego, o czym mówiliśmy, to wszystko kształtuje się za dzieciaka. Te problemy, które mamy jako my, dorośli, jako potem młodzież i dorośli, kształtują, więc warto z, jakby powalczyć o to, warto uświadomić sobie i po to zresztą ten film jest. Trochę zgubiłem wątek, ale chyba gdzieś tam i, i tak, idziemy w, w kontekście uzależnienia i jak bardzo nasze zachowanie ma wpływ na nawyki żywieniowe i uzależnienia, które będą miały nasze dzieci w przyszłości.
Mhm. Idziemy w, w kierunku pięknego życia, bo, bo nie da się utrzymać zdrowego stylu życia bez chęci pięknego życia, a to wynika z analizy swoich emocji. No taka jest prawda, że często jest trudno usiąść z kimś i powiedzieć, co nam nie pasuje w drugiej osobie, gdzie widzimy problem, bo za tym idzie niestety trudna często rozmowa. A ta rozmowa jest potężnym stresem, więc niestety wiele osób woli unikać, że tematu nie ma, woli przemilczać.
Mhm.
Prze- najgorsza taktyka, którą możesz zrobić w stosunku do swoich dzieci, do swoich partnerów, żonów, mężów i przyjaciół, to jest przeczekanie danego problemu i udawanie, że jego nie ma za jakiś tydzień w, zgodnie z zasadą czas leczy rany. Nie, czas nie leczy rany, tylko czas powoduje, że ten problem zostaje zamieciony pod dywan. W którymś momencie ten brud spod dywanu wyleci i będzie wtedy naprawdę duży problem.
No i będą wtedy choroby metaboliczne, bo jakby do, dążymy do tego, że rzeczywiście to zajadanie się, podjadanie, przejadanie i zbyt duże jedzenie węglowodanów zaczyna się od relacji. Yy, I mm,
I toksycznych bliskich.
tak, no czyli, czyli relacji i warto sobie to przemyśleć, to co mówimy i przeanalizujcie może swoje życie pod tym kątem. Jeżeli ten film sprawi, że tak jak ja popełniałem błędy, jeżeli chodzi o wychowanie dzieci, co do mm, dawania im zbyt dużo y, narkotyków, czy tych uzależniających substancji typu tablet, typu słodycze, to, to znaczy, że odnieśliśmy sukces. Jeżeli chociaż jedna osoba po tym filmie stwierdzi rzeczywiście, kurczę, muszę pogadać z partnerem, muszę pogadać z dzieciakami, bo dalej tak być nie może, to znaczy, że osiągnęliśmy sukces.
Mhm.
A też sukcesem będzie, jeżeli walniecie w kciuka, bo to też będzie oznaczało, że to, co mówimy, ma sens i wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film osobom, które potrzebują pomocy.
Chyba ważne jest to, żeby też subskrybować ten kanał. Jeżeli to nie jest problem, to prosimy Was, subskrybujcie ten kanał. To jest dla nas bardzo ważne. Myślę, że no, dziękujemy.